Podejście 78 do scenariusza trzeciego gry Car Tycoon i ostatnie na dziś, bo już nie mam sił. Jak tego nie uda się wygrać, to jest dramat. Zobaczymy jeszcze raz, jeszcze raz. Tak trudnej gry dawno nie grałem, po prostu strategiczno-ekonomicznej. Od razu robimy Travelera, Thunder, Sports Edition, Homeline, cyk, cyk, MCC, Loot Car, jak zwykle. Okej, produkcja, rozpocznij produkcję, dystrybucję, cyk. Dobra, teraz tak, wy chcę uczestniczyć we wszystkim, co sprzedajecie. Chcę uczestniczyć. Chcę uczestniczyć. Musimy zrobić na pewno karoserię do minikara. Do minimy zrobimy. Nie wiem. Sportowy, Stratolinera. Wnętrze też może do tego małego. Dobra. Silnik też do małego. Zrobimy super mały samochodzik. I zobaczymy. Może pójdzie, może będzie sprzedaż dobra. Koncert na żywo. Tutaj biuro reklamowe. Flagstaff musimy znaleźć. Dobra, od razu lecimy w ten i sprzedajemy na maksa, nie? Jak najwięcej musicie sprzedawać. A nie sprzedajecie w ogóle praktycznie. No trudno się mówi. Zobaczymy, może tym razem pójdzie. Za ile będzie to karoseria? Za pół roku. To też za pół roku, to za 5 miesięcy, to za 6 miesięcy. Dobra. Więc małe auto trzeba by. Niebieski z tym czymś się. Samochody niebieski, co tam z ten? Niebieski Ja niebieski te małe, ale nie w małych autach, kurde. Maj, za ile? Z 5 miesięcy, ja pierdzielę. 3 miesiące, dobra. 4 miesiące. Czerwiec, no będzie 10 październiku jakoś.
Szefie, oferujemy za mało modeli.
Za mało, za mało. Kobieta, co ty myślisz, że ja bym nie chciał więcej modeli Thunder? Dobra, co możemy jeszcze? Można by kupić jeszcze ten wyposażenie, kurde, do kabrioletu. Kabrioletu, tak.
No, kupmy. Lifelonga. Kupmy i zróbmy kabriolet też nowy. A, Thunder. Lifelong. Ej, kurde, no nie daj mi zrobić ten lifelong. Dobra. To będzie MCC Cabrio. O Boże. Cabrio. Tak, jak z Twierdzy Krzyżowej zupełnie są te komunikaty, nie? Teraz się tego nie spotyka, kurczę, w grach. Sukces, produkcja, dystrybucja, cyk, cyk. Minima. Minima 2. Bo jeszcze nie znaleźliśmy tego, co? Podwozia, tak, za miesiąc będzie dopiero. Może akurat zdążą wyprodukować te. Róbcie już koncert jeszcze. Niech się robi. Już jestem? Jeszcze nie ma. Poproszę październik, poproszę miesiąc. Jest. Minima, daj, Minima. Six Stream, jest. Clive, Thunder, Minima 2. Jest Summertime. MCC Mini Car. Ale mówię po angielsku z amerykańskim akcentem. Zmień produkcję, dystrybucja tego jeszcze. Dobra. I tak, reklamy. Gdzie to jest? Gdzie mamy ten nasz Flagstaff? Musimy w Flagstaffie zrobić reklamy naszych nowych samochodzików. Niech będzie. Niech pójdzie też to. Trudno, kosztujemy się trochę. Mam nadzieję, że to się nam opłaci. Nie nadążam z produkcją w ogóle, wow. Ludka Cabrio nie robią. Fabryka by się przydała, no to wychodzi.
Sprzedajemy więcej samochodów niż konkurencja.
No i super, o to chodzi. Teraz na cabrio trochę. Kurde, ale sprzedają te samochody.
Sprzedajemy więcej samochodów niż konkurencja.
A podwyższyć ceny, bo już nie nadążam produkować. Dobra, teraz ludkar niech się robi. Albo minicar w sumie. Minicar jest najnowszy. Co do renderów to faks, no. Piękne lata 2000, początek. Mam nadzieję, że wy... Tak, chcę uczestniczyć. Dobrze. Fajnie wygląda ten proces produkcji w ogóle. Szkoda, że jest dziwne, że jest na świeżym powietrzu, ale no cóż. Tak bywa. Jedno auto skończę robić, to drugie już mi sprzedają, nie? Tucson nie mamy i tak. Firebanks też nie mamy. Ale Flagstaff jak najbardziej byśmy... Kurde, no po prostu nie nadążam produkować tych aut. Już mam milion na koncie. Pytanie, jak to wygląda w produkcji? Pokaż samochód z 67%, ten dla 71%. Nie no, jest dobrze z tymi samochodami. Trzeba chyba jeszcze nic tam konfigurować ich, wydaje. Tylko by się przydało, żeby zaczęli sprzedawać jakieś rzeczy. Cabrio się nie sprzedaje, bo nie ma go. Jak to wygląda tutaj? Czy mam warsztat? Nie mam jeszcze. Dobra. Damy na 20%, bo po prostu trochę te modele zostaną.
Dobra.
Nasze samochody sprzedają się dobrze.
No i super. Że dobrze. No i milion zarobiony. Bez żadnych kosztów. Jeszcze mini kara trzeba by zrobić. Reklamy dużego boosta chyba dają, coś mi się wydaje. Cabrio nie ma. Dramaty po prostu. Te auta jadą i minikarów nie ma. Co tu się dzieje po prostu? I czemu nie ma nadal żadnej aukcji? Od razu do 40%. Jesteśmy prawie w czołówce, no. Dobra, cabrio, minikary zaraz. Nie chcę w Tucson. Fairbanks też nie chcę w tym Flagstaff. Minikarów już nie ma. No dawajcie mi tą drugą fabrykę. Będę jej potrzebował. 50. Ja jest Championship Manager? To jest jakiś FIFA? Takie coś w tym stylu? Bo nie kojarzę tej gry kompletnie. Ludkar. Jak typowa firma pompujemy po prostu naszą sprzedaż, podwyższając ceny i no, robiąc popyt po prostu, że o, musisz mieć to auto w reklamach.
Do 71% nadal. Nadal mam wysokie zapotrzebowanie na te auta, kurczę. Cabrio. Czemu ja tutaj te ceny mogę podwyższać? Nie, 75% chyba zaraz. A nie, 50% już więcej nie mogę. No są na maksa po prostu zwyżone ceny. Cabrio i minicar jeszcze został. Aha, czyli stąd jest Football Manager. Czemu nikt nie chce sprzedać żadnej fabryki?
Szefie, oferujemy za mało modeli.
I chodzi za mało, kurde, to nie nadążam tych sprzedawać. Ale można by coś pomyśleć. Nie wiem, Neapolis? Dobra. Wystarczy tego projektowania na tę chwilę. Jeszcze minicar silnik. A który my mamy? Jest ten silnik. Minima 2 z 57. No można by zrobić jeszcze ten silnik. To jest chyba jakoś średni, nie? Tryb średni samochód. Tutaj piszę, dobra, a to będzie mały samochód, a to będzie kabriolet. Dobrze, czyli tutaj jest napisane, co robimy właśnie. Dobrze wiedzieć. Mamy furgonetkę robić? Czy sportowy? Tylko stwierdzić silnik, jakie tutaj mamy silniki do tego. Standard 2, do tego dynamik. Aha, różnią się. Kabrioletów teraz brakuje.
Nie nadarzam robić, a oni nie chcą sprzedać. A ja czuję, że jak ja tutaj zacznę, kurde, iść w ekonomię, to kurde mi wezmą i ten. Jakiś projekt autek nie wysyłałem. To jest najgorszy, czerwony. Niech idzie, niech sabotażuje, niech rozpuści plotki. Niech ginie. Teraz Lutkar, co?
Szefie, oferujemy za mało modeli.
A strona? My już wszystkie zbadaliśmy do tego średniego? Chyba tak. A to wychodzi, dobra.
Sprzedajemy więcej samochodów niż konkurencja.
Robimy wersję 2 Lutkaru, Astrona. MCC Lutkar 2. Okej, okej. Min produkcja, dystrybucja, cyk. Cyk. A bym zrobił pick-upa na przyszłość. 59. Okej. Pick-upa nie możemy zrobić tego. Okej. A, to proszę, projektujemy, dobrze. Long van. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Coś się robi. Niech sprzedadzą jakąś fabrykę czy coś, no bo ile można czekać? Odcinek trwa 20 minut, a oni nie wiem, czy się zawiesili, czy jak?
Karoseria, silnik można by wynaleźć do tego. Jedynie. Jest. Fabryka pierwsza. Uff. Czy będzie po raz trzeci? Uwaga, uwaga, czy będzie? No nie, ty dzbanie. Tak tego nie kupisz, bo ja mam więcej pieniędzy. Ale się rzucili. Jest, udało się. To ciebie nastawimy na... Ty robisz minikary. To wiesz co, to ty rób. Od razu kupujemy. Kupimy salony, kupimy fabryki. Będzie super. Będziesz robił ludkary, tak zwane. A nawet... Albo nie, nie będzie. A ty będziesz robił na zmiany z kolei, panie fabryko. Te minikary, co? Tutaj. Dobra. Cyk. A ta druga fabryka, ty robisz ludkary? Tak, to będziecie też tutaj sprzedawali. I ty się skupiacie tylko na ludkarach. O, wykoszą mnie z kasy po prostu. Dobra. I cyk. I niech leci czas.
I to będzie MCC Biskup. Ok. Dystrybucja. A gdzie się... Nie, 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 nie. Kabriolety by się przydało sprzedawać. Nie wiem, czy nie będzie stać na tą fabrykę. Mam nadzieję, że tak. Zobaczymy. Nie, nie stać mnie, niestety. Trzeba będzie zbierać kasę potem. Dobra, tu, tu. Chociaż salony powykupuję. No to tutaj nie będzie. Car Booster. Long Van. Będzie MCC Furgon. Furgon. Ok. Nie wiem, gdzie go można sprzedać. Tutaj się sprzedaje. Ja mam z funduszy, kurde, na fabrykę. Szkoda. Jak nasze tutaj stoją? Co nie mamy? Furgona nie mają tutaj. Minikary jako tako. Dobra. Jak coś idzie. Się zbugowało się? Nie wiem. Dobra, chyba lecą reklamy. Są gdzieś informacje? A, bo my tu, co to? Inny model tutaj? Nie, nie potrzebuję już salonów raczej.
Dobra, ludkary jakoś idą. Tutaj ludkary... A, to były jedynki? Zaraz, zaraz. Ludkar dwójka, ludkar dwójka. Produkcja, ludkar dwójka. No, niech będą warsztaty. Przydadzą się. Gościu, nie podbijaj, ja tak to kupię i tak. Co byś nie robił. Bo potrzebuję tego do misji. Wszystko damy, niech się cieszą. Minikarów nie ma. MCC Minicar 2. Okej.
Zapotrzebowanie na samochody wzrosło.
Czemu tutaj nie mogę? To jest pełno? On tak, no nie, no są jakieś, nie wiem, jak to działa. Nie chciałem tylko zobaczyć, że ta fabryka jakaś. 70%, a minicar 71%, a furgon dla 69%. No to spoko mi się wydaje. Konkurencję po prostu zjadamy. Garaż sobie działa. Ty limuzyny chcesz? O, jest, fabryka.
Gościu, i tak kupię tę fabrykę. Mam więcej kasy niż wy wszyscy razem wzięci. Chyba. Może tak nie być, ale zobaczymy. Dobra, trzecia fabryka. Jest wygrana. O, udało się. 20, niecałe 30 minut. Super, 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 super. 560 samochodów sprzedanych, 13 milionów wartości sieci. No super. Także no, dziękuję za oglądanie odcinka. Na razie.